Liczby siedem, a oraz czterdzieści dziewięć w podanej kolejności tworzą ciąg arytmetyczny. Wtedy a jest równe. Żeby obliczyć tą niewiadomą a, to my skorzystamy z takiej własności ciągu arytmetycznego, która mówi, że jeżeli mamy dane trzy kolejne wyrazy tego ciągu, to wówczas środkowy wyraz jest średnią arytmetyczną wyrazów skrajnych. Możemy zatem zapisać, że nasz środkowy wyraz, czyli dokładnie ta nasza niewiadoma a, jest równa średniej arytmetycznej liczb siedem oraz czterdzieści dziewięć. Czyli po prostu dodajemy te dwie liczby do siebie i dzielimy przez dwa. siedem plus czterdzieści dziewięć podzielić przez dwa. No i teraz wyliczymy stąd wprost, ile jest równe a, czyli po prostu dodajemy liczbę w liczniku. siedem plus czterdzieści dziewięć to jest pięćdziesiąt sześć. Dzielimy pięćdziesiąt sześć na dwa i wychodzi nam wynik dwadzieścia osiem. Czyli nasza niewiadoma a jest równa dwadzieścia osiem, zatem prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź C.